Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. O, przemierzamy sobie teraz, teraz Świątynię Odwagi. No i może kogoś zdziwić, czemu mam tak mało życia. Bo o, w ostatnim odcinku mi się bateria w myszce wyczerpała. No i zacząłem, no i tuż po nagraniu sobie zmieniałem baterię, ale nie zapauzowałem gry i stojąc w tym miejscu jakieś potwory mnie atakowały. No i dobrze, że się zorientowałem. No ale dobra, jakoś zaraz sobie życie nadrobimy. Tak, te kulki po mnie jeździły. I zaraz, co ja tu mam zrobić? Aha, tutaj są dźwignie i lasery. Jest taki laser, który się kręci wokół. Tutaj są dźwignie. Jedna jest na dole, druga jest u góry, trzecia po lewej i czwarta po prawej. A to nam coś mówi. Ja to zapisywałem. Ja to zapisywałem przed chwilą. Tylko na którym poziomie? jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli góra, dół, prawo, lewo. Góra, dół, prawo, lewo. Tutaj jest u góry. Łop. Dobra. Jeden. Teraz na dół muszę się jakoś dostać. No chyba, że zginę wcześniej. Zaraz muszę tutaj zapisać. Nie chcę śmierci. Zaraz, jak ja to zrobię teraz? Muszę się dostać na dół. Aha, tutaj. Dół, prawo, lewo. Wow, tutaj te kulki jadą. Jak ja to zrobię? Aha, przejdę obok. I jeszcze ta po lewej. O, szybko, szybko, szybko. Dobra, udało się. I zobaczymy. Tak, pojawiła się skrzynka. Skrzynka z niespodzianką.
Gdzieś tu muszę zregenerować sobie życie. Życie, życie jest nowelą. Nie, nie oglądam takich seriali. <laughs> Spokojnie. W ogóle telewizji to nie oglądam. Już lepiej coś na internecie oglądnąć. Dobra, mam kryształ i ten kryształ muszę wsadzić tutaj gdzieś. Oczywiście nie trafiłem. <laughs> I co to robi? To otwiera tutaj. Zaraz, fajnie by było jakieś dzbanki znaleźć. Zaraz, tutaj mam blisko do wejścia. I tu przy wejściu są dzbanki. Świetnie. Gdzie teraz mnie? Aha, jestem tutaj. Dobra, tutaj prosta sprawa, bo już mam to zaznaczone. Tak, tutaj generalnie jest niewidzialna podłoga. Na dół. A zaraz, tutaj są... Dobra, zajmę się tym później. Bo tutaj jeszcze będzie trzeba coś kombinować. No ale to jeszcze... Jeszcze się tym nie będę bawił. Dobra, przebrnęliśmy. Aha. To w sumie... No i mamy przedmiot tej świątyni. Łuk i strzały. Tak. To jest moja ulubiona broń. Łuk. Właśnie łuk. Właśnie łukiem możemy strzelać w takie oczka. Co to daje? Aha, most tutaj się wysuwa. Ponadto. Wow. I łukiem chyba zabijam na raz tego. Tak, te, ro-, te robaki dziwne. O, i tutaj mamy jeszcze takie coś. Gdy to s-, gdy ty, gdy strzelę w to łukiem, strzała poleci dalej w jakąś, w jakimś kierunku. No i tam strzeliło do kolejnego takiego. I tam dalej strzeliło w kulę. Mm. Nie wiem, czy chciałem to zrobić.
Mm, chciałem to zrobić, tak, ale jeszcze się wrócę. Bo jeszcze jeden taki wynalazek tam widziałem. Wow, bym spadł. Tu jest jeszcze jeden taki wynalazek. Dzięki temu... Aha. Okej. Czyli nie muszę w to strzelać niczym. Zaraz, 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 zaraz. Muszę to przekręcić. Ale nie w tą stronę w sumie. Chcę to przekręcić, żeby strzeliło w prawo. Chcę zobaczyć, gdzie to tam dalej strzeli. Wow. Aha, dobra. Rozumiem. Świetna zabawa, ale nie o to mi chodziło. Gdzie to było? Tutaj, tutaj. Mm. Ja chcę, żeby to strzeliło w dół. Gdzie to poleci? Aha, w ścianę. Dobra, a przekręcę teraz w prawo. No. Dobra. Gdzie to tam dalej poleci? Aha. Tam gdzieś jeszcze dalej. Dobra. Myślę, że to będzie dobrze ustawione tam. Mm, dobra, już po prostu pójdę dalej. Jak będzie potrzeba, to się tym pobawię. Zaraz, i tu czegoś przypadkiem nie ma? Nie ma. Dobra, idziemy już główną drogą, którą powinienem iść. I co my tu mamy? Mamy naszego kolegę robaczka, który chce mnie zjeść, bo idzie w moją stronę.
Dobra, wykończę już go ręcznie. W sensie mieczem. A tego już z łuku, bo się akurat ładnie ustawił. Aha, to takie tutaj buty są. Będę potrzebował tego kryształu, co tam zostawiłem. Potrzebuję tego kryształu w tym miejscu. O, nasz zielony kolega znowu. Uwielbiam strzelać z łuku. Zaraz, tu są dwa. Aha. Dobra, tutaj mogę strzelić w oczko. Aha, i tędy mogę sobie przejść z kryształem. Tutaj się zamknie. Okej. O, na, nawet idzie łatwo. O, trochę szybciej biega nasz bohater z tym kryształem niż te, z tymi trójkątnymi ze świątyni Króla Oceanów. Aha, i tutaj mamy takich przeciwników. Dobra. Spróbuję nie spaść stąd. Nie, no po prostu będę strzelał. Nie, trochę mam mało strzał. Więc wolę pooszczędzać. Tylko będę strzelał do tych, co są po drugiej stronie. A, tylko tyle ich? Myślałem, że będzie ich tutaj tyle, że nie będę mógł tędy przejść. Będę musiał się przedzierać, ale to tylko z dziesięciu było. Mm, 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 mm. Aha, super skok. Boing oink. Co nam powiesz? Że są trzy skarby. Zaraz, gdzie te skarby? Już włączyłem mapę, a jeszcze nie pokazał mi ich. Dobra. Jeden, drugi, trzeci. Wow. Nie wiedziałem nawet, że to tak działa. Aha, tutaj jeździ platforma.
Co my tu mamy? Aha, super skok. Po prostu... No, żal. Dobra, jeszcze raz. Może teraz nie zrobię czegoś głupiego. Tylko na przykład trafię w tego nietoperka. Dobra. No cóż. Tu jest oko, muszę w nie trafić. Ale co to dało, to nie wiem. Dobra, co jest tutaj? Tutaj jest nic. Tu mnie coś spycha, oczywiście spadłem po raz nie wiem już który. Dobra. Jedziemy dalej. Aha, tam powinna się skrzynka pojawić, okej. Tu będzie drugie oko, tak? Dobrze myślę, dobrze myślę. Ha, i tutaj skrzynka teraz się pojawia. No to w sumie trzeba się do niej dobrać. Okej, Power Gem. No, myślałem, że przeskoczę. Jeszcze. Brak cierpliwości z mojej strony. I znowu mam mało życia. Jest tu coś konkretnego? Nie, tylko nie toperek. Aha, tutaj są takie ostrza. O... Świetnie bomby, ale co z tego? Zaraz, zaraz, zaraz muszę tu przeskoczyć szybko. Dobra. Tu muszę podsadzić bombę, bo tam jest kostka, którą będę musiał gdzieś tam przesuwać dalej. Aha, to będę musiał tam podejść, potem... Ło! Dobra, gdzie jest ten laser? Laser jest skierowany tam. Dobra, już mogę przejść. Tak, teraz muszę poczekać, aż to ostrze przeleci. Dobra, na prawo. Okej. I teraz dopiero dalej przesuwać coś.
Aha, dobra. To już, to już mi nie zagraża. Co my tu mamy? Koronę do kolekcji skarbów. Dobra, ja tu sobie zrobię przerwę. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.